Lecimy zero pięćdziesiąt pięć. Duable. Aby dobrze spotować. No nikt mi w to pestki nie da, jedynie T S trzy może. Także słabo. Może T S pięć jeszcze w sumie? I tego to nie chciałem tutaj. Skoda może być jak najbardziej. No ta Skoda powinna już spływać. A nikt jej oczywiście nie przebija. Okej. No, po Skodzie. T S. No come on, czemu ty nie przebijasz, gościu? Tym T S-em. Odsuń, odsuń, proszę, proszę, daj mi tutaj troszeczkę miejsca. Leżysz na traku i stoisz i kwiczysz. Dobra, jest git. Nie wiem, dobra, poczekam dla pewności, nie będę się śpieszył jakoś nadmiernie, nic to mi nie da. Dobra, jadę. S. Spotowa, o kurwica. Czemu do mnie? Dobrze, nie we mnie strzelaj. Tym batem. Ile się zostało?
Kończ już już. Dzięki Bogu. Skorpion? Co ty z tym skorpionie, ty człowieku mądry jesteś? Chciałem tylko spota trochę podkraść. Aj. Fail poszedł tutaj. Dobra, jedziemy, nie ma co się zastanawiać nawet. Gdzie jest ten T S? Dobra, szybko pod ten domek podjeżdżać. Kurde, jest T S. Dobra, mogę go odpuścić już w sumie, chociaż jeszcze czwórka się nie świeciła. Muszę w to wjeżdżać. O kur... Czy mnie nie mam w dupie? Dobra, ja muszę... Nie no, nie zrobię tego spotem, bo oni się wywalają już. Aha, już jest po czwórce, to ciekawie. Come on, come on. Po spocie, po spocie. Amix, gdzie jesteś? Amix? Ty jesteś... Nie, nie masz H P. Błagam, błagam, to wystarczą trzy setne. Jeden blind, jeden blind, naprawdę. Dałem blinda na początku. Dałem w Skodę. Starczy? Tak jest. Zmora. Zmora. Nareszcie, z głowy. Obiekt dziewięćset siedem zmarkowany. Co prawda na wymaganiach typu pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt, ale dalej to jest zmarkowany czołg na najwyższych wymaganiach na moim koncie. Jestem z tego bardzo dumny. Sesja z dzisiaj dwadzieścia jeden bitew, cztery tysiące sto sześćdziesiąt siedem damage'a strzelanego oraz tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem spota.
Mamy tutaj na koniec odznakę mistrzowską drugiej klasy, duży kaliber, czołgista snajper, sześć tysięcy osiemset damage'a oraz dziewięćset pięćdziesiąt spota, cztery fragi. Taka bitewka, było wiele lepszych. Tutaj nawet nie jesteśmy zbliżeni do dziesięciu ka, były bitwy po trzynaście, licząc spota, po dziesięć to wielokrotnie. Na przestrzeni no właśnie ilu bitew. Aż się boję spoglądać, czy tam się przypadkiem nie pojawiła szczęśliwa liczba z przodu. <laughs> Ojej, została dosyć mocno przekroczona. siedemset trzydzieści osiem bitew, trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt średniego damage'a, tysiąc pięćdziesiąt niecałe spota. Jak widać, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy czołg. O, siódmy czołg, siedemset trzydzieści osiem bitew pod względem zagranych bitew na koncie. Mamy dziewięćdziesiąt pięć zero jeden. Trochę tutaj odznak powpadało. No była to moja zmora, ta dziewięćset siedem, miałem na nim około siedemdziesiąt pięć procent, może osiemdziesiąt procent, jak zaczynałem z pułapu trzystu pięćdziesięciu bitew, zatem od osiemdziesięciu procent do dziewięćdziesięciu pięciu procent zajęło mi to czterysta bitew. Także, <laughs> także ciekawie, aczkolwiek udało się. Udało się, grałem tutaj na zestawach staba, dosył oraz, yy, H P z dyrektywą na dosyłacz. I jak widać tutaj ładowałem cztery dziewięćdziesiąt sześć, natomiast druga konfiguracja no to pod spota, dosyłacz, yy, C V S oraz cichy układ wydechowy z żarówką właśnie, jakby, aby mnie właśnie wcześniej pokazywała mi się właśnie żarówka, kiedy się spotnę. Załoga tutaj jak widać pięć perków, piąty się robi w zasadzie. Grałem tutaj na dużych zestawach. W jednej, drugiej, jeden zestaw właśnie podstrzelanie, takie namiast-, namiastowe mapki. Powiemy sobie jeszcze o dziale trzysta dwadzieścia alfy, czyli tak jak ruskie w większości medy na dyszce, no jest to mała alfa na teraźniejsze czasy. dwieście sześćdziesiąt cztery penetracji, szybkie pociski tysiąc pięćset trzydzieści pięć na P C R-ze, na hicie trzysta dwadzieścia alfy, trzysta trzydzieści peny oraz dziewięćset prędkość pocisku, dziewięćset prędkość pocisku również na H E ku, którego woziłem sobie jednego takiego asekuracyjnego na jakiegoś grilla, pięćdziesiąt peny, czterysta dwadzieścia alfy. Tak się prezentuje to działo. Jeśli chodzi o feeling z gry, no to to działo, jak można było zauważyć, na daleki dystans, chociaż nie wiem, czy w tej bitwie w sumie trochę było, jak żeśmy w te Skody strzelali. No, lubi, lubi troszeczkę siać kalafiory, nie jest takie mega, mega celne. Yy, powiemy sobie jeszcze o ulepszeniach polowych. Tutaj mamy lewo, mniejsze kółko, Do maskowania właśnie jak pod spota sobie grałem, do szybkości celowania, tutaj punkty wytrzymałości olałem troszeczkę, oraz do zasięgu widzenia i rozrzutu pod, działa podczas obrotu. Tak się to prezentuje. Tutaj na zwiat użyłem sobie y, tego jakby dodatkowego slota. I co, dziewięćset siedem, trolisz pancerz. Trzeba starać się grać właśnie tutaj na boki jakoś, y, żeby strzelali nas za zero gdzieś w traki. No ciężko jest to w aktualnych czasach, bo pojazdy mają naprawdę mega, mega dobre działa i, i nie jest to łatwe granie tym czołgiem na pancerz, aczkolwiek coś tam na ósemkach, dziewiątkach, no czasem dychę potrafi odbić jak pancera, F V, zero przyjąć mi się zdarzało, także, także bardzo to jest, mm, jakby to powiedzieć, zaskakujący pancerz ten pojazd ma. Ogólnie cały pojazd jest zaskakujący, ale całkiem niezły. Myślę, że jak jeśli chodzi o medy na dyszce, no to jest, to jest całkiem ok. Wydaje mi się, że takie wymagania i Huraganem, i Vickersem na pewno by mi się łatwiej robiło. Grałem ostatnio Vickersem dużo i czułem, czułem duży jeszcze potencjał w nim, mimo że wymagania były niższe, wiadomo, tam cztery tysiące sześćset trochę ponad. Na Huraganie również ten potencjał jest dużo wyższy, natomiast na dziewięćset siedem jest również potencjał. Ja go do końca nie wykorzystałem, bo miałem mnóstwo bitew, gdzie właśnie ten potencjał nie został wykorzystany, aczkolwiek udało się, tak jak mówię, siedemset trzydzieści osiem bitew. Jest to dyszka, którą udało mi się zmarkować z największymi wymaganiami, tak jak mówiłem, pięć tysięcy dwieście tam pięćdziesiąt bez grosza, jak można było zauważyć w bitwie. I co? To byłoby tyle w tym odcinku. Myślę, że to jest taka bonusowa dziesiątka, a we wrześniu wleci jeszcze jedna. Ten czołg ostatnio mi spędzał sens powiek. Myślę, że w końcu delikatnie odpocznę, może sobie jakiegoś lolka tutaj zmarkuję. Coś tu mamy ciekawego. Lolków mało, aczkolwiek na przykład jest W Z K bardzo przyjemna, może się, może nią sobie popykam, bo muszę czymś się tutaj odstresować. No i co? To byłoby na tyle w tym filmie. dziewięćset siedem odhaczona. Może przyjdzie czas teraz na Ebolę albo Chiefa następnym razem, ale do tego na pewno muszę sobie odpocząć od tego, od takich challenge'y hardkorowych, przynajmniej jak dla mnie. Wiem, że dla innych to może nie być takie wymagające, aczkolwiek dla mnie było i cieszę się, że mam to już za sobą. Tak więc żegnam się z wami, do usłyszenia w następnych filmach. Cześć!